Bardzo głośne są twoje wypowiedzi od paru, paru dni.
Tak.
Kto to ogląda, że to jest patosport?
A z kolei Tomek podpisał umowę. Ona już jest podpisana, tak?
Tak.
Za te Cyrila Fame'em, tak?
M M A.
Tak.
Więc ja, ja wielką przyjemnością jest to, że przychodzi do mnie dwóch zawodników, do nas dwóch zawodników, którzy za chwilę będą, będą walczyć i możemy sobie kulturalnie z szacunkiem pogadać. Jak ja widzę, co się dzieje tam, i nie mówię tutaj o tych walkach, to, to jest jakieś dramatyczne obniżenie poziomu.
A może po prostu zejdźmy na poziom praktyki. Mamed, kto wygra pojedynek Lexy Chaplin kontra Marta Linkiewicz dziewiątego marca?
No. Popatrz na jego minę.
Nie.
Bo moim zdaniem Lexi jest lepsza kondycyjnie, ale Marta ma siłę i masę. Jak ty to oceniasz?
Lekcje znam, w sensie kojarzę, ale te drugie nie, no niestety nie wiem.
Marta Linkiewicz, nie, ko- nie kojarzysz?
No nie wiem, no nie kojarzę, no przepraszam, no nie kojarzę, no.
Ale czy to jest dowód na to, że ten sport pęcznieje w różnych wydaniach, bo jest tak popularny, czy to jest karykatura tego sportu?
To jest karykatura tego sportu, niestety.
No to dlaczego wy nic nie robicie?
No robimy przecież.
Żeby protestować, żeby, że ktoś
Myślę, że...
No ale nie.
sprowadza do parteru wartościową rzecz, jaką jest rywalizacja profesjonalistów.
Ale to wiesz, nie robimy, tylko jest, jest, jest organizacja jak K S W, czy inne organizacje w Polsce, które robią typowo M M A.
Mhm.
I jest, są gale frykowe.
Mhm.
Mhm.
To nie oznacza, że to jakby ten kontrast, który ludzie widzą, no to jak zauważysz sobie, na przykład przyjdziesz na K S W, zobaczysz, jakie są odbiorcy, jacy są odbiorcy i przyjdziesz na, na galę frykową, zobaczysz różnicę w odbiorcy.
No pokoleniowa przede wszystkim.
Pokoleniowa.
Mhm.
I teraz, czy ktoś z nas, czy Tomek teraz podpisał kontrakt z, z frykową e, organizacją, ja uważam, że też wnosi tam coś, co może zmienić coś w tym, w tych frikach.
Mhm. Mhm.
A może legitymizuje Tomek jednak pato zawody?
Nie, ja wchodzę jako, będę walczył na tych samych zasadach, co z Mamedem walczę, czyli w boksie, ale że to robi ta organizacja. Płacą pieniądze i to powiem bardzo duże pieniądze, bo mam kontrakt podpisany. To no,
Czekaj, influencerzy, podstarzali piłkarze, youtuberzy, to są twoim zdaniem zawodnicy czy showmeni? Bo przyjdzie ci walczyć z jednym z nich.
znaczy, słuchaj, no to może być, to nie ma znaczenia, czy showman, czy, czy ważne, że, że
Właśnie, czy miałeś wpływ na...
Trzeba będzie bić Tomasza Hajto, będziesz bił.
no dobrze, bo to jest yy, widowisko. No jak trzeba się pobić, no to trzeba się pobić. Czy to będzie taki, czy taki, czy to aktor, czy, czy, czy sportowiec, zawod, zawodnik, czy, czy nie,
Ale czy,
Piotruś.
obojętnie kto.
czy ty miałeś wpływ? Masz wpływ, będziesz miał wpływ na tego zawodnika, z którym będziesz walczył? No, czyli nie będzie karykaturalnego pojedynku typu, wiesz...
Mam, mam. Nie, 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 nie. Ja tam mniej więcej wiem, kto może być, no ale wiesz co, nie, nie, też nie lubię się skupiać, wiesz, już na walce na, na fame, bo, no bo
Mhm.
A, a, ale to, to musimy to powiedzieć, mimo że to jest nasz kolega.
jest coś przed nami jest teraz, wiesz, tutaj.
Czy Sebastian Fabiański, który w sumie w trzech walkach wytrzymał dziewięćdziesiąt trzy sekundy na ringu, to jest dobry wynik czy nie? Mamy.
Posłuchajcie, bo my przeskoczyliśmy, bo tam są dwa aspekty, których nie powiedziałeś, bo tak naprawdę, bo
Tak. Proszę.
Mhm.
chodzi o frika, chodzi, powiedziałeś, że głośno jest ostatnio o tym, co powiedziałem.
O twojej wypowiedzi, że powiedziałeś, że...
Ja powiedziałem, e, powiedziałem i mówię i będę mówił, że konferencje, które się odbywają, to jest patola.
że... Mhm.
Mhm.
Straszna.
Czyli to, że oni tam wyzywają, popychają, tak.
To jest tragedia. To jest tragedia. I to w żaden sposób nie, nie można tego jakoś tam usprawiedliwić.
Mhm. Mhm.
I teraz mówić, że to odbiorcy są, no to, to jest...
A to nie jest część widowiska?
No to, to usprawiedliwiają się organizatorzy, bo dla nich to jest jakiś tam, wiesz...
To, no okej, to, to
No dobrze, czyli, czyli konferencje, ważenie to jest trochę kabaret. A dalej?
dalej. I teraz tak trzeba podzielić też tam, bo Fabiański, o którym ty mówisz, ale tam też są zawodnicy, którzy e, zaczynali, zaczęli trenować i widać u nich e, progres.
Mhm.
I, da, I tam mają charakter, biją się, no na przykład Tyburscy bracia.
Daj jakiś przykład. Okej.
E, chłopacy ma, bardzo mocno od początku zaczęli, to też w frikach zaczęli walczyć, ale widzę w nich naprawdę duży progres.
Mhm. Mhm.
Ale tam widać charakter, widać tam, że się biją, że mają
Mhm.
Mhm.
technikę.
Ale oni chyba to potraktowali nie incydentalnie, tylko jako swoje zajęcie dzisiaj, prawda?
I tam kilka innych zawodników też, jakby ci, którzy od, od zera zaczęli, coś tam sobą reprezentują. Ale to nie jest tak, że to wszyscy są, wszyscy prezentują jakiś kabaret. No, nie możesz wyjść do walki oszukując e, ludzi, którzy przyszli oglądać ciebie na walkę, po dziewięciu sekundach klepać.
Mhm. Trzy, trzy walki, dziewięćdziesiąt trzy sekundy, to jest kabaret? Czy to jest skok na kasę, czy, czy co?
Ja już nie...
Mówię o Sebastianie Fabiańskim, bo on był...
Tam kilka takich jest zawodników, którzy, o którym tu kolega taki jest, który jest e, cesarzem.
Mówisz o mnie?
Twój kolega. <laughs>
Marcin, Marcin, kolega Marcin.
Który, no wiesz, no to nie można oszukiwać ludzi. No nie oszukiwać ludzi, wchodzisz i trzeba się bić, jak bije się.
No dobrze, ale poczekaj, Sebastian Fabiański dostał po siedemset tysięcy za każdą walkę. To nie jest zły pieniądz chyba, nie?
To jest bardzo dobry pieniądz, ale czy ty yy, zrobiłeś show przed, no to bądź do końca facetem i, i wyjdź i bij się.
Mhm.
Teraz może...
Ostatnie pytanie przed przerwą.
Dobra, to ostatnie pytanie.
Mhm.
Bij się normalnie, no bij
Nawiązanie.
Tak.
się, nie trzymaj, nie trzymaj mi to, nie trzymaj.
Bij się.
Poczekaj, poczekaj. Daj jeszcze troszeczkę czasu i będzie.
Nie, ja mu nie trzymam, bo ja, to on mnie prowokuje, on mnie prowokuje.
A.
Wojewódzki, Kędzierski.